Cześć, tak szybciutko. W poprzednim filmiku mówiłam o kiełbasie myśliwskiej, która kosztuje czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt za kilogram. Moje przejęzyczenie w poprzednim, także tamtej nie patrzcie, tylko tutaj poprawiam się. Nie zdążyłam zrobić napisu, także tutaj specjalnie z poprawioną ceną. No co, Emil jest na budowie, oczywiście ja już jestem ubrana, no bo musiałam rzucić wszystko, robię rosół. O, tam sobie akurat musiałam wyłączyć, bo y, muszę jechać po y, piankę, bo Emilowi zabrakło. Ostatnim razem pewnie jakoś tak y, było pust-, pustawo już pewnie i teraz muszę zrzucić wszystko, a w piekarniku mam żeberka. O, nie widzicie, para, para zaparowało. <laughs> Ja to jestem agentka. Dobra, żeberka się robią, musiałam też wyłączyć, wyłączyć rosół. Eee, rosół robię, bo Borys jest chory. Wczoraj, w czwartek, piątek nie był w szkole. Eee, nie wiem, czy to jest jakaś wirusówka, czy nie. Eee, źle się czuł w noc, całą noc nie przespałam z nim. Eee, no i dzisiaj teraz troszeczkę lepiej, ale jeszcze ten brzuch go boli. Eee, dobra, to na tyle. Ja uciekam, jeszcze muszę z psem. No i mówię, jestem w trakcie robienia jedzenia, a tutaj wszystko trzeba rzucić, bo trzeba jechać, e, kupić... Oj! Kupić tą piankę. Dobra, lecę. Dzień dobry, ja już gotowa. Idziemy na budowę. E, od rana będziemy robić. Wstałam, e, nie wiem, tam była przed szóstą. Na szóstą mieliśmy być, troszeczkę się wydłużyło. O, Emil dzwoni. No już schodzę. Y, nie masz tutaj? Dobra, pa. O. Emil szuka telefonu. E, dobra, to ja tutaj poszukam mu za chwileczkę, bo ja już schodzę. Idziemy e, tak, na budowę, do domu. E, popracujemy tam w środku, zobaczymy, co trzeba e, zacząć, bo tam stelaże do góry trzeba, żeby regipsy przykręcać, także no musimy się e, najpierw posprzątać jeszcze, żeby w końcu móc tam wejść i działać. E, ja uciekam, śniadanie zjedliśmy i jesteśmy gotowi do wyjścia. Czy Emil już jest z psem na dole? Czeka na mnie. My działamy w domu. Poznosiliśmy niepotrzebne rzeczy, czyli wszystko z góry w dół. E, no i ja poodkurzałam całe mieszkanie, cały dom u góry. E, a teraz idę zaprowadzić psa do domu, e, i zobaczyć, co tam u Borysa. E, no i to na tyle. E, lecę. Chodź, Maksiu, idziemy. Chodź.
A na dworzu pada śnieg, pada śnieg. Chodź, Maksiulek. Pierwszy w tym roku. O! Nawet pług już jechał i sypie pewnie. Oj, muszę Maxa przytrzymać, bo psiak idzie. Maksiu, co ty? Dobra, żeby mi nie wyskoczył na drugą stronę, bo on to jak zobaczy, nie wolno. Jak zobaczy psa, to właśnie e, już trzy razy mi wybiegł. E, no i całe szczęście, że nic nie jechało, bo by była miazga z niego. Nie wolno. Dobra, to na tyle, bo e, uciekam do domu, pada. E, właśnie mówię, jest biało. E, no kurczę, zdążyliśmy z tym wszystkim na ostatni gwizdek. E, tak, w domu jest fajnie, cieplutko, na krótki rękawek, osiemnaście stopni. E, dobra, uciekam. Właśnie dojechałam, śniadanie już e, Borysowi zrobiłam. Co jeszcze? E, wzięłam co nieco z domu. Też dla Emila kanapkę zrobiłam, e, do tego jakiegoś banana, cappuccino kupiłam ostatnio znowu, bo widzę, że Emil woli jednak cappuccino niż zwykłą kawę, to też to jeszcze mu przyniosłam, żeby miał jakieś dwie zupki, jak będzie chciał. W domu później mam, aha, coś słodkiego do kawy, a w domu mamy żeberka na dzisiaj i rosół wczoraj jeszcze robiłam, bo Borys się źle czuł, więc mówię, rosół najlepszy. Także mi dzisiaj jeszcze został. Dobra, ja już dojechałam. Właśnie widziałam pierwszy raz, jak panele są przykryte, <laughs> te fotowoltaika. Panele fotowoltaiczne są przykryte śniegiem, bo u nas nadal sypie troszeczkę, tak delikatnie, pruszy, pruszy, o. I tak to wygląda. Idę, bo nie było mnie chyba z trzydzieści minut, bo to jednak chwilę potrwa. Zobaczę, co tam Emil robi. Czy nic nie robi, czy już coś zaczął robić, <laughs> czy obmyśla plan. Tego nie wiem. O, zaparowało. Dobra, ja idę do góry, tutaj do niego zobaczyć. My tutaj cały czas działamy, robimy pomiary. A jeśli mi się uda złapać, no uciekł. Borysa dzieciństwo. <laughs> Przed domem chciałam pokazać, bo tyle śniegu nam napadało. Nie otwieraj! Nie wiem, gdzie poszedł. Tam jest, tam biega. O, tam czerwonej trochę kurtki może widać.
Gdzie?
Tam. Z kolegą.
No.
I tutaj latał, bo tyle nam śniegu napadało. Jak przyjdzie, to... Zresztą ja się mówię, chciałam pokazać, bo akurat tutaj e, robił kulki.
osiemnaście stopni na chacie, ale zimno, nie?
E, no, e, wydawało się, że jest ciepło, że te osiemnaście i nie trzeba, i można w krótkim rękawku chodzić. E, jednak odczuwalna, no Emil chodzi w krótkim rękawku, ale jest odczuwalna rzeczywiście e, temperatura e, te osiemnaście stopni, czyli jednak musi być o wiele więcej w domu, e, bo jest chłodno.
Ogrzewanie podłogowe. Niby mówili jeden dwa stopnie mniej można dać. Gówno prawda.
No, no, czyli te osiemnaście to jednak jest za mało, nie? Bo jak my robiliśmy i szybko trzeba było chodzić tu, tego, no to ja tam odkurzałam, to mi było ciepło i naprawdę na krótkim rękawku, ale jak teraz y, tylko chodzimy i mierzymy, zobaczcie, zdjęcia są elektryki, bo będziemy potem robić te, y, jak to się mówi, płyty G K, kłaść. No i będziemy, najpierw stelaże będziemy robić, więc jeśli te stelaże będą zrobione, to żebyśmy nie wjechali wiertłem, czy tam, no, wiertłem powiedzmy w te, w kable. Dlatego mamy te zdjęcia porobione, ja też wcześniej robiłam. Tak patrzę, czy tego bąbla widzę, ale go nie widzę, tam inne dzieciaczki jeszcze biegają, on tam poszedł dalej. To taką zimę mamy, mamy który dzisiaj? dziewiętnastego listopada, no i po raz pierwszy spadł śnieg. Fajnie, dzieciaki mają frajdę, Borys trochę z tym brzuchem jeszcze go tam trochę pobolewa, więc widzę, że jak tutaj był na dworzu, nie biegał, tylko poszedł sobie na spacer, troszeczkę się tam pobawić, ale y, mówi, że go jeszcze tam y, boli, nie? Nie tak już bardzo, ale dobra. Niedługo kończymy, idziemy do domu, będą wszystkie y, wyznaczone właśnie te punkty, gdzie jest elektryka, żeby się w nie nie wbić y, i będziemy szli do domu. I zaczynamy potem pracę. Nie wiem, czy jutro Emil mnie tutaj ściągnie, czy przyjdziemy od poniedziałku od rana i tak dzień w dzień już będziemy robić, no bo to jednak y, jest czas na to, żeby robić w środku. Uhu, jesteśmy na lożu. <laughs> Jak jest?
Bardzo dobrze.
Fajowo? Fajowo, no.
Mama, nagrywaj.
Nie! <laughs> A co tam tata robi?
O, i też przepraszam, ale tutaj dać w oknie. My nic nie widzieliśmy takie, przepraszam, mama, ale my tak otworzyliśmy.
Co za małe lujki.
My otworzyliśmy.
Lujki małe. Ja teraz będę na mokrym siedzieć. O.
Nie tak, że ej, to nie nasza wina, my otworzyliśmy, nie patrzyliśmy, gadaliśmy, a później jak zamknęliśmy, znalazłem i wszystko.
O.
Emil tam poszedł i o, odśnieża jak szybko. <laughs> Pasek zrobił, zaraz drugi pasek zrobi. O, było tak. Dzieciaczki tam lecą. To idziemy się bawić. <laughs> Przydała się? Przydała się dmuchawa. I odśnieżone będzie. O, co tam robi? No to nie, Emil. Tego już nie. I super sprawa, samochód w moment.
Mówiłem, że Makita jest dobra i się przyda.
W moment jest wyczyszczony. Nie musiałam skrobać nic, po, ponieważ jest dopiero co świeży śnieg.
Fajne mam nauszniki, Magda mi dała.
<laughs> Borys przyniósł tobie.
Music, music.
Dobra, to na tyle.